Witamy Państwa serdecznie. Szykuje nam się tu wieczór pełen piłkarskich emocji. Pierwszy gwizdek powinien zabrzmieć już za chwilę. A przy mikrofonach czekają już Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Obejrzymy dziś sobie z Państwem spotkanie ligowe. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Jacek, trybuny rozgrzane do czerwoności. Myślę, że czeka nas tu naprawdę wspaniały mecz.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Lubią zakładać wysoki pressing od razu po stracie piłki. Nie inaczej będzie zapewne i dzisiaj.
To doskonała taktyka, żeby nie dać drużynie przeciwnej pograć piłką, ale wymaga żelaznej dyscypliny taktycznej i żelaznych płuc od całego zespołu, zwłaszcza tych piłkarzy bardziej wysuniętych.
I ruszyła pierwsza połowa. Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Teraz naprawdę świetna piłka. Cierpliwie szuka tutaj szansy, żeby zagrać. Aj! Teraz pięknie to broni, uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję, popisał się znakomitym refleksem.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację. No i po ataku zagrożenie minęło.
Larsson. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Dobre, skuteczne wejście. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Fantastyczna interwencja. Pewnie to wybronił. Teraz wspaniała okazja. Hansen. Wytrzymać ten napór, nie stracić piłki. Co za błąd teraz. Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Odbiór piłki w takim miejscu robi się groźnie. Bez faulu, czyściutki odbiór. Świetna okazja, trafi! Teraz powinna paść bramka. Co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
Faul nie, czysty odbiór w polu karnym. Kolejna akcja, ciekawe jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. Poprzeczka, ale to nie koniec, piłka w grze. Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Dobra decyzja, indywidualna akcja może tu coś zmienić. Czy zdoła strzelić? Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu!
Zobaczmy tę bramkę raz jeszcze. Pewne, szybkie wykończenie z bliska. Spójrzmy, ile może dać dobre ustawienie.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Strzelić do szatni gola na wagę prowadzenia, ależ to daje kopa. Nie zdziwię się, jeśli w drugiej połowie dołoży kolejne bramki.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Cierpliwie szuka tutaj szansy, żeby zagrać. Aj! Teraz pięknie to broni. Uratował zespół. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Fantastyczna interwencja. Pewnie to wybronił. Świetna okazja. Trafi! Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu! No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Umie chronić piłkę, dobre ma warunki, nie odda jej za bezcen. Claesson.
Dobrze radzi sobie z utrzymaniem przy piłce, mimo prób odbioru przez rywala. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Dobrze gra ciałem, zastawia się z piłką. Czy zdołają mu ją odebrać? Nie dał szans na groźny strzał. Poulsen. Madsen. Wawro. Piłka oddana przeciwnikom. Poulsen. Mogą tu teraz groźnie skontrować. No i po ataku, dobra interwencja. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Może teraz wyrównać? I gol! Wyrównująca bramka! No to teraz dopiero zacznie się prawdziwa gra. Liczę na solidną wymianę ciosów.
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
Po tym golu jest jeden jeden. Anderson. Poulsen. Nie ma co czekać. Jeśli chcą to wygrać, to muszą tu coś jeszcze strzelić. Może teraz. Uderza na bramkę. Ależ tutaj kapitalny blok. Przeciwnik nie odpuszcza. A teraz świetny odbiór. Może być groźnie. A teraz tylko bramkarzowi drużyna zawdzięcza to, że nie straciła bramki i remisu. Zagrożenie było naprawdę realne.
Golkiper tą interwencją utrzymał swój zespół w meczu pod sam koniec spotkania.
Na jedenasty metr z rogu. Dobrze wybija. Zmarnowany rzut rożny.
Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Gdyby teraz strzelili bramkę, to zwycięstwo. Ależ przytomna, świetna interwencja, ratuje im remis.
A był tu właściwie bez szans, a jednak poradził sobie w świetnym stylu.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Tak, proszę Państwa, mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca? Raz jeszcze spójrzmy, jak rozegrali ten stały fragment z rogu boiska, a i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
Warto docenić takie zwycięstwo, gdy gra nie idzie, ale wynik się zgadza. Kibiców na pewno cieszą trzy punkty.
Z pewnością zbierze dobre oceny od wielu ekspertów po tym spotkaniu.
Było widać, że jest dziś w dobrej dyspozycji, pomaga zespołowi i wspólnie sięgają po wygraną.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Cierpliwie szuka tutaj szansy, żeby zagrać. Aj! Teraz pięknie to broni. Uratował zespół. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Fantastyczna interwencja. Pewnie to wybronił. Świetna okazja. Trafi! Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu!
I gol! Wyrównująca bramka! No to teraz dopiero zacznie. Gdyby teraz strzelili bramkę, to zwycięstwo. Ależ przytomna, świetna interwencja! Ratuje im remis.
A był tu właściwie bez szans, a jednak...